Hej, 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 Noddy, Noddy, w drodze jak co dnia. Hej, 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 Noddy, Noddy, krzyczmy więc hurra! Hej, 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 hej! Hej, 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 Noddy, Noddy, w drodze jak co dnia. Hej, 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 Noddy, Noddy, krzyczmy więc hurra! Bawmy się, dziś wesoły dzień, to zabaw czas, witamy wśród nas.
Noddy w Krainie Zabawek. Syrenki i piraci.
No dobrze, błyskotko. Ogon
A?
i skok.
O! A! No, zobacz, wodorosty mi się wplątały we włosy.
Teraz to nieważne.
Nie przejmuj się, będzie dużo czasu na przygotowanie po próbie.
Wiem, Tessie, ale chciałabym, żeby nasz występ był idealny.
Chodź, spróbujemy jeszcze raz. Skok przez obręcz wychodzi nam świetnie, ale musimy przećwiczyć inne rzeczy.
<laughs> Te syrenki są wspaniałe. Prawie tak samo jak moja łódź podwodna. Chciałbym ją wypróbować.
Jeszcze kilka detali.
Przepraszam, moja wina.
Syrenki, proszę uważajcie. Woda nie służy nam robotom.
Wybacz!
Chodź, błyskotko.
O!
O nie, znów to samo.
O, <laughs> przepraszam, tak się denerwuję.
Będzie dobrze. Pomyśl sobie, że nikt nie patrzy. Wtedy będziesz spokojna.
Dzięki za podpowiedź. Dobra, raz, dwa, trzy.
Hurra! Udało się!
Wyszło idealnie!
O, zróbmy to jeszcze raz, żeby utrwalić.
O, ahoj! Hop, hop! Z drogi! Nie możemy się zatrzymać!
Ej! Co oni sobie myślą? Nie widzą, że mamy próbę?
Ar! Widzę ląd! O, zniknął. I znów jest! Widzę ląd!
Co ci piraci wyczyniają? Hej, piraci!
A Noddy!
Piraci!
Przeszkadzacie syrenkom w próbie baletu!
Wybaczcie, ale sami zmagamy się z dużym problemem. A, nie możemy się zatrzymać!
Uwaga z drogi!
Przestańcie to robić!
Nie możemy! Zgubiliśmy kotwicę! Arr!
Macie dla siebie cały ocean, nie musicie tu pływać!
Nie możecie ćwiczyć wokół nas!
Nie żartuj! I proszę, stańcie w miejscu, bo kręci mi się w głowie.
O, mówią prawdę, nie mają kotwicy.
Nie zaczniemy przedstawienia, dopóki port nie będzie pusty.
Nie, cały nasz trud i wysiłek na nic.
Możecie się cieszyć! Zepsuliście nam przedstawienie!
Robotku, potrzebuję tej łodzi. Gotowa?
Tak, ale uwaga! Najpierw zanurzenie próbne.
Proszę, w każdej chwili. Wskakuj, Bumpy. Pełne zanurzenie. O! O, sprytny ten robotek. Bumpy, zobacz. O, niezwykłe.
Cześć, Pluskotko! Cześć, Błyskotko! Pomożecie mi znaleźć kotwicę piratów?
Czemu mamy im pomagać? Cały czas nam przeszkadzali.
Przecież nie naumyślnie.
Zepsuli nam cały dzień.
Chodźcie, im szybciej ją znajdziemy, tym szybciej poćwiczycie. Chociaż nie musicie. Wasz występ jest fantastyczny.
<laughs> Naprawdę tak uważasz?
Oczywiście, że tak. Chodźcie, poszukamy kotwicy.
Proszę, myszko.
O, dziękuję.
O. Już nie mogę doczekać się występu syrenek.
Ja też!
Oj, przepraszam, panie Żuku.
Widzisz coś?
Nie.
A ty, Błyskotko?
Też nie.
O, tam jest!
Y, y, nie chcę się ruszyć.
Ja spróbuję. O, o. Jest za ciężka.
I co teraz zrobimy?
Jeśli nie możemy zanieść kotwicy do statku, sprowadźmy statek do kotwicy. Za mną, syrenki!
Udało się!
Daliśmy radę Bumpy!
Dzień dobry, panie Żuku. Co za wspaniały dzień na wodny balet.
No proszę, gotowe!
Udało się! Piraci będą zadowoleni.
Ja myślę, chociaż nie musiałyśmy im pomagać.
Na pewno będą. Możecie wrócić i przygotować się do występu.
Ar, to Noddy!
Ahoj, Noddy!
Ahoj, piraci! Syrenki znalazły waszą kotwicę. Przyczepiłem ją.
Syrenki pomogły?
A były takie złe.
Były, ale już nie są. Może je przeprosicie za to, że im przeszkodziliście.
Dobrze. E, gdzie one są?
Szykują się do przedstawienia.
Uwielbiam przedstawienia!
<laughs> Nie przepuszczę takiej okazji. Cała naprzód do portu!
Tu!
Płyńcie za mną! Robotku, łódź podwodna jest świetna. A pierwsze zanurzenie było sukcesem.
Cieszę się, Noddy.
Są wszyscy z krainy zabawek. Nie pomieszczą się tu.
O nie! To znowu oni!
Spokojnie, nie zakłócą waszego występu, prawda, piraci?
Nie! Przepraszamy, że przeszkodziliśmy wam w próbie.
Ar! I dziękujemy, że pomogłyście znaleźć kotwicę.
Piraci, możecie przyjąć na pokład część publiczności?
Ar! Oczywiście, że tak. Będą tu mile widziani.
Niech wejdą na pokład!
Dziękuję! Dziękuję! Dziękuję za uratowanie naszego występu. Noddy, przyłączysz się?
Ja? Tak, chętnie.
Wersja polska Eurocom Studio. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dialogi Anna Celińska. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Aneta Studnicka. Wystąpili Lucyna Malec, Katarzyna Łaska, Waldemar Barwiński, Anna Gajewska.